Szczęść Boże, zaczniemy dzisiaj, jako że jest sobota, sobota to prawie niedziela, premierę butów na drugą połowę lutego, która jest lipna, bo nie ma tylu fajnych premier, co było w pierwszej, chociaż jeszcze jest pokłosie tego All-Star Weekendu, ponieważ 16 mamy kilka ciekawych premier, ale to zdecydowanie nie jest to, chociaż zaczynamy z wysokiej stopy, bo 16, czyli jutro, wychodzą Adapty BB2. W tym momencie na apce Nike ich nie ma, nie mam pojęcia, czy będą. Cena retailowa 400 dolarów, więc za poprzednie było chyba 350 za jedynki. No. Cena zaporowa, no co mam powiedzieć, tanio nie jest. Buty z pewnością ciekawe i na pewno chciałbym je mieć. No, już do mnie idą, nieważne. Dobra. I druga ciekawa premiera tego dnia to są Yeezy Quantum, czyli od 10 tysięcy lat zapowiadane Yeezy do koszykówki. 250 dolarów. W mojej opinii są strasznie brzydkie. Pewnie będą na buście, a boost już mi się trochę przejadł w butach. I tak wiem, że grzeszę, że mówię, ale jednak ten Light Strike jakoś bardziej do mnie przemawia. 16 mamy również jeszcze dwie premiery. Pierwsza to Why Noty 03 LA Born, no też z okazji All-Star Weekendu. No co, no taka jak wszystkie kolorystyki Why Notów 03, kolorowa, pstrokata, nic wybitnego, 130 dolarów. I tu już jest fajnie, bo to jest chyba druga albo trzecia już kolaboracja między Reebokiem i ich butami Answerami piątymi i BBC Ice Cream. Fajna kolorystyka, naprawdę, tylko cena trochę 180 dolarów. No ale w Stanach to i tak zajdą, tam Answery są najważniejsze. No i potem 21 mamy jedną premierę. To jest LeBrony 17, James Gang, 200 dolarów, 2000, 200 dolarów. Takie mech. W szczególności, że teraz wyszły te Monstarsy wczoraj, które są dużo ładniejsze. Więc ja bym tych James Gangów nie powijał. Potem 27 Why Not 03 Heartbeat, 130 dolarów. Zbyt monotonne dla mnie, w mojej opinii. No. Zresztą jak lubię na przykład połączenia pomarańczowego z czarnym, czy fioletowego z czarnym, to różowy z czarnym jakiś mi nie siedzi. Różowy z białym, różowy z niebieskim, to tak, ale z czarnym jakoś tak. No i 28 stycznia, luty, mamy trzy premiery. Kyrie szóstki Waste Greye.
Nie, no mi się nie podobają. No już wolę te perle, Aqua Pearl. No są jakieś fajniejsze, bo no mają te zwierzęce łapki, ale to samo było w perlach, więc no ja nie widzę w ogóle sensu kupowania tych, bo tamte są ładniejsze, a leżą, więc można kupić. Mamy jeszcze dwie premiery tego. To też chyba miało być z okazji All Star Weekendu. Don Issue Solar Red. No paskudne buty. No ja nie wiem, Adidas to tak dał życi w tym All Star Weekendzie. Może poza tymi Dame'ami, to tam nic ciekawego nie było. Kompletnie. Nic. Zero fajnych kolabów, a to All Star Weekend. Wstyd. A drugimi butami są Fear of Gody. Jedynki The Question. Super w ogóle nawiązanie do butów Allena Iversona. Cena 350 dolarów. Oczywiście buty do kosza to nie są, chociaż PJ Tucker na pewno w nich grał, więc wszystko przejdzie. No, a jeśli chodzi o premiery jakichś klasycznych Jordanków ładnych, to tu już jest w ogóle bieda. Mamy tylko dwie premiery. Pierwszą mamy 22 i to są Jordany czwórki Black Cat, 200 dolarów. No, bardzo lubię czwórki, ale całe czarne, serio, no nie można bardziej zepsuć buta. No wiem, że ludzie się jarają, bo czarny dopasujesz do wszystkiego i pewnie zejdą te Black Caty, ale w mojej opinii to ble. No i druga premiera, 29. Są to Jordany jedynki Pine Green. Pine Greeny ogólnie, tak jak Grape'y, są ogólnie bardzo takimi poza tymi takimi głównymi jak Shadowy, Shattered Backboardy, Hyper Royale i Bredy. Uważane za takie najlepsze i najlepiej chodzą te kolorystyki. Ale no czy ja wiem, mi się już chyba trochę jedynki przejadły. No tak, szału nie ma, szału nie ma. No co mam powiedzieć. Nie uwzględniłem ich tutaj, ale będziemy mieli jeszcze premierę kolejnych butów od Travisa, ale to są SB, więc tego już nie uwzględniamy, bo skateboardingiem się nie zajmuję, bo prawdopodobnie już bym zginął. Dajcie znaka w komentarzach, co sobie kupiliście ślicznego podczas All Star Weekendu. Pa, pa.